Witam przede wszystkim wszystkich was bardzo serdecznie. Wiele osób myśli, że Bangladesz to jest mały kraj. Powierzchniowo może faktycznie mały kraj, to tylko sto czterdzieści siedem tysięcy kilometrów i kwadratowych, czyli zobaczcie, nieco więcej jak jedna trzecia Polski. A jak pan właśnie e, radca ambasady powiedział, sto osiemdziesiąt milionów ludzi. Słuchajcie, i te sto osiemdziesiąt milionów ludzi chce z wami współpracować, z naszymi polskimi przedsiębiorcami. Czekają na was. Te sto osiemdziesiąt milionów ludzi jako przedsiębiorcy, ocencie to, to jest potencjał nabywczy. I to jest odpowiedź, czy warto współpracować z takim małym krajem, czy nie. To jest bardzo duży popyt. To jest bardzo duży popyt. Kraj jest wspaniały, jeszcze nieznany, zaraz go poznamy. Kraj, <clears throat> który jest, ma wiele ciekawych, wiele ciekawych e, atrakcji. Ja będę nie tylko mówił o atrakcjach tych przedsiębiorców e, przemysłowych, ale również turystycznych, bo pod tym względem praktycznie jest, e, jest Bangladesz nam nieznany. Warto zapoznać się z tym krajem, z jego ciekawostkami, a zobaczycie, że decyzja będzie szybka, aby przyjechać do tego kraju, przylecieć do tego kraju, aby nawiązać kontakty z tymi ludźmi. Jest to kraj o wielu urokach. Oczywiście ma, jak każdy kraj, swoje wady, ale koncentrujemy się tutaj na jego zaletach, bo zalet ma więcej, jak wam się wydaje. A ja nie mówię tego z literatury. Ja kilka miesięcy temu byłem w Bangladeszu i byłem mile zaskoczony. Mile byłem zaskoczony właśnie Bangladeszem, urokiem Bangladeszu, uśmiechem ludzi z Bangladeszu. Więcej tam uśmiechu widziałem jak w Polsce, ale to nie tylko chodzi o to, że liczebność kraju jest większa. Czyli jeszcze historia. Historia też tego kraju jest yy, jako państwa niewielka. szesnastego grudnia będziemy obchodzili pięćdziesiątą trzecią rocznicę Victory of Bangladesh. Yy, Także ten kraj dopiero jako niepodległy istnieje pięćdziesiąt dwa lata. pięćdziesiąt dwa lata. Ale kraj wspaniały. No i, i po prostu, jak widzicie, e, taka wielkość kraju, jak powiedziałem. Ludność, tu wprawdzie mamy oficjalną, oficjalną sto siedemdziesiąt trzy miliony, ale to jest z poprzedniego roku. W tym roku, no tak circa pan Kazi powiedział, że to jest około stu dziesięć, stu osiemdziesięciu milionów. Nas interesuje również wiek.
Struktura wiekowa. Zwróćcie uwagę, że to jest bardzo młoda ludność. To jest bardzo młoda ludność. O ile pamiętam, to tak, tylko około siedmiu procent ludności to osoby w wieku powyżej sześćdziesiątego piątego roku. Czyli to jest wspaniały potencjał. Co to oznacza dla kraju, ten wiek? To oznacza, że ten wiek ma perspektywę bardzo dynamicznego wzrostu, dynamicznego rozwoju. Warto z takimi krajami właśnie współpracować, które mają perspektywę dynamicznego, dynamicznego wzrostu. Jest, je, jeżeli chodzi o G P D, czyli produkt na, na osobę, to mamy, nie jest on duży, dwa tysiące sześćset, dwa tysiące osiemset w różnych staty-, statystykach dolarów na, na osobę. Polski na pewno jest większy, ale tu też jest bardzo duży postęp. Proszę o zwrócenie uwagi, że liczba zatrudnionych to ponad siedemdziesiąt trzy miliony. Liczba zatrudnionych to ponad siedemdziesiąt trzy miliony. Jak widzicie, bezrobocie także jest nikłe, ale tam co nieco inaczej się liczy po prostu te, to bezrobocie. Zresztą będąc właśnie w Bangladeszu, co mnie uderzyło? Tak jak, no o Indiach może nie będę mówił, ale tak jak po prostu w Bangladeszu e, wzdłuż ulic widać było, że każdy coś robi, kupuje, sprzedaje, naprawia, cały czas się dzieje. W Bangladeszu nikt do mnie nie podbiegł, na przykład prosząc o jakąkolwiek jałmużnę, yy, żebraninę i tak dalej. Absolutnie nie, mimo że to nie jest najbogatszy kraj. Ale właśnie tam widziałem ludzi bardzo ciężko pracujących i pracują od rana do wieczora, czyli są to bardzo pracowici ludzie. O tyle też mogę powiedzieć, że są bardzo pracowici. Nie tak dawno miałem spotkanie z panią dyrektor zarządzającą firmy obuwniczej. Ona poleciała do Daki i tam wybrała pięćdziesięciu pracowników, którzy cholewki szyją, pięćdziesięciu pracowników, którzy podeszwy szyją. I zapytałem je, jak się sprawują ci pracownicy. Wiecie, jaka była odpowiedź? Najbardziej lojalni pracownicy wobec pracodawcy, najmniej roszczeniowi pracownicy wobec pracodawcy, ale jeden warunek, respekt, szacunek. Jeżeli okazuje się szacunek tym pracownikom, ta pani dyrektor powiedziała, do ognia za panem wskoczą po prostu. Tacy są pracownicy z Bangladeszu, ale oczekują właśnie tego szacunku, respekt. Um.
No, ekonomia. Właśnie ekonomia Bangladeszu. Widzicie, ile mamy firm. Mamy ponad osiem i pół miliona firm. Wiodące, wiodące przemysły, to jak widzicie, to jest textile industry, czyli ten przemysł tekstylny, ale to również I C T, czyli to wszystko, co się wiąże z informatyką, komunika-, komunikacją. Mamy też przemysł, przemysł skórzany, ceramiczny, juta, herbata. Kto z was pije od czasu do czasu herbatę? Słuchajcie, nie ma tu herbaty z Bangladeszu po prostu, a jest wspaniała. Piłem tam i piłem na wyrost, żeby do końca roku mi starczyło. No i okej, ale także shipbuilding, czyli, e, czyli po prostu przemysł stoczniowy. Również takim wiodącym przemysłem w tej chwili jest przemysł motoryzacyjny. Przemysł motoryzacyjny. I jak widzicie, seafood. Przemysł po prostu rybołówstwa. Jak myślicie, jako taka ciekawostka, żebyście zapamiętali, jeżeli chodzi o produkcję seafoodu na świecie, na którym miejscu jest Bangladesz? Panie dyrektorze, pan wszystko wie. No, kurczę, bardzo dobrze. Niezupełnie. Na czwartym miejscu jest to czwarty producent na świecie seafoodu, słuchajcie, produktów rybnych. Kto o tym wie? Zobaczcie, Polska sprowadza e, seafood e, z Wietnamu. No jak myślicie, dalej czy bliżej jest ten Wietnam? Na pewno dalej. To już chociażby o koszty produkcji mamy po prostu niższe. To też pod rozwagę firmom e, branży, branży właśnie przetwórstwa, przetwórstwa rybnego. Jak widzicie, wartość eksportu jest nikła. Nie jest duża wartość eksportu. Tylko pięćdziesiąt milionów. Wartość importu z kolei około siedemdziesiąt milionów złotych. Co to oznacza? Że ten kraj się rozwija. On cały czas potrzebuje, e, potrzebuje materiałów różnego rodzaju. E, w związku z tym on się buduje, on się industrializuje. Nie tak dawno miałem wizytę właśnie poprzedniego ambasadora Bangladeszu w Polsce, który zakończył swoją misję, a w Bangladeszu ma rodzinną firmę budowlaną. I właśnie przyjechał tutaj, poprosił, zapytał mnie, on chce kupować materiały budowlane w Polsce. Zorganizował mu spotkanie z wielką hurtownią materiałów budowlanych i współpraca, o ile wiem, trwa. Przyjeżdżają tu po materiały budowlane. Ta po prostu Bangladesz bardzo mocno się buduje. Co chwilę tam widziałem budowa autostrad, budowa e, wielkich obiektów.
Słucham? Metro się buduje, tu właśnie pan mi też podpowiada, metro się buduje, słuchajcie, czyli to jest inny taki kraj, jak wielu z nas ma wyobra- wyobrażenie. No i oczywiście elektronika, elektronika. Kraje, które najwięcej zainwestowały, to jak widzicie, to jest właśnie Chiny, Japonia, Singapur, Rosja, e, Stany Zjednoczone, Wielka Brytania. Brakuje Polski, brakuje Polski. O, to, to nie oznacza, że tu nie ma relacji gospodarczych, ale to dzisiejsze seminarium ma na celu, żeby właśnie odkryć ten Bangladesz dla nas, że on, jeżeli chodzi o przedsiębiorczość, no może kapitalnie współpracować z naszymi przedsiębiorstwami i dawać większe efekty jak współpraca z innymi firmami. Średnia dynamika wzrostu jest powyżej pięciu procent. W ostatnich dziesięciu latach był to kraj, który najbardziej dynamicznie się rozwijał i nadal się rozwija bardzo dynamicznie. Inwestycje zagraniczne, jak widzicie, nie są duże. trzy i pół miliarda dolarów to, to, to w bieżącym roku to nie jest tak dużo, ale również jeżeli chodzi o te podstawowe, podstawowe przemysły, to jednak wyroby tekstylne gotowe. Wyroby tekstylne gotowe. I tu na świecie, jeżeli chodzi o, o ten potencjał i statystykę, Bangladesz jest bodajże na trzecim bądź na czwartym miejscu w świecie. Jeżeli chodzi o Produc-, produ-, jako producent i dostawca goto-, gotowych ubrań, gotowych ubrań. Zresztą najprawdopodobniej każdy z was coś na sobie czy pod sobą ma e, z Bangladeszu. Tak to już jest. E, wiodącym takim e, partnerem Bangladeszu, jeżeli chodzi właśnie o wyroby odzieżowe, wiecie jaka jest firma z Polski czy nie? To jest L P P. Mówię o ubraniach, mówię o ubraniach. Słuchajcie, e, bodajże chyba dwa lata temu obrót L P P, sprzedaż wyniosła piętnaście miliardów dolarów. piętnaście miliardów dolarów, złotych, przepraszam, piętnaście miliardów złotych. Z tego, z tego większość produkowana jest właśnie w Bangladeszu. L P P w Bangladeszu posiada własne biuro, w którym zatrudnia sześćdziesiąt osób. Zobaczcie, wspaniale współpracują, wspa-, wspaniale prosperują. Także również to jest taka zachęta, że przez odważnych Bangladesz został odkryty i ludzie są bardzo zadowoleni z tego, którzy już zdążyli odkryć.
Tu i pan radca wspominał o przemyśle farmaceutycznym. Faktycznie eksport farmaceutyków do, do innych krajów to jest około stu krajów. To jest jedna z najbardziej rozwiniętych gałęzi właśnie Bangladeszu. Już nie będę mówił o, o wyrobach, o wyrobach skórzanych. Jest to potentat, ale mało u nas widzę wyrobów ze skóry pochodzących z Bangladeszu. To są po prostu bardzo mocno wzrastające przemysły Bangladeszu i tu, jeżeli reprezentujecie te firmy, czy macie powiązania z tymi firmami, które, których powiedzmy produkty by się wpisywały w ich aktywność, mają ogromne szanse powodzenia. Jak yy, widzicie, to wszystko, co się wiąże z produkcją zwierzę, zwierzęcą, zarówno inwentarz ten żywny, jak, jak i produkty pokarmowe dla tych, dla tych zwierząt. Bangladesz bardzo mocno stawia na rozwój tego food industry, bardzo mocno, między innymi z uwagi na liczebność po prostu kraju, a z drugiej strony jeszcze powiedzmy te działy, ta ekonomia nie jest na wystarczająco wysokim poziomie. Tu są bardzo proste rezerwy do uaktywnienia i to jest szansa dla, dla naszych, dla naszych przedsiębiorców. Bangladesz coraz bardziej wchodzi właśnie w tę specjalność R and D, Research and Development. Coraz na większym poziomie są jakościowe ich, ich produkty. Jeszcze powracając właśnie, no ale okej, o fishing industry to już również powiedziałem i proszę zobaczcie, tu są podane po, potrzeby. Kto chce produkować dobre statki e, dla rybołówstwa, jest, czy wspólnie, jest mile, jest mile widziany. Bo rybołówstwo niestety nie tylko o statki się e, opiera, ale mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo różnego rodzaju łodzi, e, nie bardzo powiedzmy nowoczesnych łodzi rybackich. E, <clears throat> To wszystko, co się wiąże z informatyką. Podobnie zresztą jak w Indii. Również usługi informatyczne i ten staff, osoby, dużo osób specjalizuje się w Bangladeszu właśnie w informatyce.
Również niektórzy, wiem, świadczą swoje usługi na rzecz polskich firm, nie tylko informatycznych, ale służą praktycznie, obsługują, można powiedzieć, cały świat, obsługują cały świat. I to też w Bangladeszu mamy zagłębie wspaniałych informatyków. Zagłębie wspaniałych informatyków. Niekoniecznie musimy ich rekrutować do Polski. Niekoniecznie. Możemy po prostu zlecać im, im pracę online, bo to jest o wiele taniej, o wiele łatwiej, a już nie mówię, że nie będzie kłopotu z otrzymaniem wizu, wizy, bo nie będzie takiej, takiej potrzeby. Także nie będę wszystkiego tu po kolei wam mówił, bo wiem, że czasu na to nie starczy, ale tak jak widzicie, te obszary, w tych obszarach bardzo mile Bangladesz widzi polskich przedsiębiorców. Zarówno jeżeli chodzi o współpracę, zarówno jeżeli chodzi o inwestorów. Bangladesz gotów jest sprzedawać, kutowa-, kupować, wspólnie, wspólnie rozwijać, wspólnie rozwijać. Także odnośnie elektroniki. Będąc w październiku właśnie w Bangladeszu, zawiozłem ofertę do firmy Walton, znanej polskiej elektronicznej firmy, ofertę współpracy. Ta właśnie znana zresztą wam bardzo znana elektroniczna firma tu z Wybrzeżu, chce wejść właśnie do Bangladeszu. Już jej się udało jedną transakcję zrealizować w zakresie komunikacji elektronicznej, urządzeń, już dostarczyła. Ale teraz podejmuje decyzję, chce uruchomić tam produkcję. Będzie o wiele łatwiej po prostu. Będzie o wiele łatwiej również wygrywać tam przetargi, co jest też bardzo, bardzo istotne. Bangladesz jest zainteresowany zakupem nowoczesnych y, urządzeń tekstylnych do, do produkcji tekstylnej, a nawet uruchomieniem tam produkcji. Jeżeli mamy taką wiedzę, mamy takie możliwości, chce nam się, Bangladesz mówi welcome. Także to są kolejne, kolejne właśnie obszary, obszary, gdzie jest założony niejako pryncypia rządu Bangladeszu, zakładają, co jest, co musi wzrastać szybciej od, od przeciętnych przemysłów. I, i, i inaczej, te inwestycje są też o tyle fajne, jeżeli chodzi o Bangladesz, bo jak zobaczycie tu uzasadnienie tych inwestycji, to generalnie uzasadnienie jest podstawowe, że ludzie w Bangladeszu stają się coraz bardziej bogatsi, a zatem będzie po prostu, jest potencjał zakupowy.
Bardziej bogatszy. No i tych ludzi jest bardzo dużo, jest bardzo dużo, czyli rynek jest bardzo chłonny i cały czas rozwojowy. To są dla nas, dla inwestorów jest bardzo korzystne, dobrze zainwestujemy, ale czy będziemy mieli rynek zbytu? Rynek Bangladeszu jest niezwykle chłonny, jest niezwykle chłonny. I to właśnie, właśnie związane jest z dużą liczbą osób i że ludzie stają się coraz bogatsi. I to jest po prostu widoczne. To jest po prostu widoczne. Nie wyobrażajcie sobie, że tam nie wiadomo jest jaka wielka bieda. Tam są wspaniałe centra handlowe, takie jak u nas. Nie ma żadnej różnicy. Absolutnie. Samochody wspaniałe. Oczywiście dominują japońskie, żeby nie było nieporozumienia po prostu. No. Także kolejne, kolejne właśnie segmenty, które, e, które, na które czeka Bangladesz. Jeszcze raz, ten kraj ma wiele do, zro-, do zrobienia, jeżeli chodzi o budownictwo. Czyli wszystko, nawet jak wi-, widzicie light engineering, sprawy elektroniczne, domy, nowe budowle, nowe obiekty, coś jak tu kolega w metro, to wszystko wymaga ogromnego importu. Na dzień, na dzień dzisiejszy Bangladesz nie jest w stanie sam się zaspokoić i w tym zakresie. W związku z tym mówi, chodźcie do nas, po prostu chodźcie do nas. Tak przy okazji również e, informacja o ilości wyższych uczelni. Mamy w tym roku sto sześćdziesiąt wyższych, jak widzicie, uczelni. Studentów tyle, ile tu widzicie. No, liczba po prostu patentów. Na pewno liczba patentów nie jest powalająca, bo, bo o to pan na pewno powie, jaka firma na świecie najwięcej patentów składa. Nie wie pan. Okej. Okay. I B M. I B M. I B M, o ile pamiętam, to chyba dziewięć tysięcy patentów. Także, no ale I B M, no to, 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 to jest, można powiedzieć, suma wielu gospodarek, bo pracownicy I B M są rozrzuceni na całym świecie i również, pra-, również pracownicy z Bangladeszu pracują na rzecz I B M i ich patenty, które są składane, zaliczane są nie do Bangladeszu, ale zaliczane są do, do, I, do I B M. No i tu właśnie, jeżeli chodzi o te relacje z Polską, jak, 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 jak widzicie, no, to są małe relacje. To są, jesteśmy do, dobrze dopiero w blokach startowych, jeszcze nie wystartowaliśmy. Pamiętajcie, pierwsi będą nagrodzeni, pierwsi będą po prostu nagrodzeni. Bangladesz, rząd Bangladeszu daje różnego rodzaju udogodnienia. Są specjalne strefy ekonomiczne. Indie na przykład Wynegocjowała sobie dwie specjalne strefy ekonomiczne, bo tam Indie również inwestują. Japonia ma strefę ekonomiczną również, ale tu są specjalne strefy ekonomiczne. Co to oznacza? To są tak samo jak polskie strefy ekonomiczne dają przywileje inwestorom, również i tu są przywileje, jeżeli chodzi o niepłacenie podatku dochodowego, podatku e, C I T u, e, corpor-, corporate income, income tax, e, innych podatków, zwolnienie z ceł. To jest wszystko dedykowane dla tych, którzy chcą otworzyć własne biznesy w Bangladeszu. Ci, którzy pochodzą za, za granicą, dostęp do tych rynków, no też energia odnawialna jest bardzo na wysokim poziomie, jeżeli chodzi o oczekiwań w zakresie inwestorów. I tu rząd Bangladeszu, rząd Bangladeszu no, założył swoją politykę niezwykle innowacyjną. Niezwykle innowacyjną. Na dzień dzisiejszy, jak myślicie, którą gospodarką Bangladesz jest na świecie? Pan blisko Indii to powinien wiedzieć. Nie tylko Indie? Okej. Bangladesz jest trzydziestą czwartą gospodarką na świecie. trzydziestą czwartą gospodarką na świecie. Jak komuś zadaję to pytanie, to gdzieś tam poza pięćdziesiątką. Trzydziesta czwarta gospodarka, czyli to jest potencjał, to jest potencjał. Także już nie, nie będę mówił o, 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 po prostu o zachowaniu zysku, o zachętach inwestycyjnych czy o wykwalifikowanej sile roboczej, bo chcę jeszcze chwilę czasu poświęcić dla turystyki, jako powiedzmy związany z Wyższą Szkołą Turystyki i Hotelarstwa. Słuchajcie, przepiękne krajobrazy, przepiękne krajobrazy są. No, no Cox's Bazar to, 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 to jest coś przepięknego. Ponad sześćset kilometrów, słuchajcie, yy, linii morza turystycznej do zabudowy, do zabudowy. Yy, Tygrysa bengalskiego spotkacie tylko w Bangladeszu, bo to jest Bengal. Pamiętacie Bengal z pięknych filmów hinduskich. A to jest właśnie Bengal, to jest właśnie Bengal. To piękno Bengalu nie jest od, odkryte. Nie jest odkryte. Na, na, dzień dzisiaj, na, na dzień dzisiejszy to, jak widzicie, około dwóch milionów turystów odwiedza Bangladesz. Ponad sześć milionów wyjeżdża za granicę. Z drugiej strony straciliśmy turystów z Rosji na przykład. Bangladesz chętnie do nas przyjedzie. Też jako ciekawostkę wam powiem w takim razie, ale to już dobrze, czyli pod względem turystycznym Bangladesz czeka. Na przykład w poprzednim roku osiem milionów turystów wewnętrznych z Bangladeszu zostawiło w turystyce ponad osiem miliardów dolarów. Zobaczcie, jak można zarabiać. Zobaczcie, jak można zarabiać.
Konkluzja wynika z tego, co powiedziałem, ale z uwagi na czas to jeszcze, słuchajcie, będąc w październiku w Bangladeszu, miałem okazję spotkać się z prezydentem Bangladeszu. Przemiła rozmowa, fajna rozmowa. Jak widzicie, te dłonie jak trzymamy, pierw shake hand zwykły był, ale później prezydent wziął tak nasze dłonie, mówi, bo tak rozmawiają z sobą przyjaciele. Tak rozmawiają sobie przyjaciele. Bangladesz traktuje nas jako przyjaciół. Polska była drugim krajem, który uznał niepodległość Bangladeszu. Jesteśmy tam przemile widziani. Jesteśmy tam przemile widziani. Tu miałem rozmowę, spotkanie z największym klubem biznesowym Bangladeszu. Zobaczcie, jak ten klub. Takiego klubu w Polsce nie mamy. Takiego klubu w Polsce nie mamy. Rozmawiając z prezydentem Bangladeszu, e, zapraszając go do współpracy, on mi zadał takie pytanie. No tak, ale czy Polska ma jakieś tam produkty, które moglibyśmy kupować, czy eksportujemy? Ja niegrzecznie odpowiedziałem prezydentowi w sposób następujący. Panie prezydencie, czy zna pan taki kraj jak Niemcy? No znam. A czy pan wie, ile wynosi eksport y, Polski do Niemiec? No osiemdziesiąt milionów, sto milionów. Mówię one hundred billion dollars, sto miliardów dolarów. Mówiąc krótko, mówi, drogi konsulu, proszę organizować misję gospodarczą nas w Bangladeszu i przygotować spotkanie z przedsiębiorcami z Polski. Dzisiaj na przykład, na dzisiejsze spotkanie też przyjechał jeden z przedsiębiorców, ale już poprosił, yy, producent kosmetyków, ja chcę rozpocząć współpracę ze znaną, dobrą firmą kosmetyczną. Chcę po prostu importować, ale również uruchomić tam produkcję kos- kosmetyków polskich. Jutro o godzinie dziewiątej, tomorrow at nine o'clock we'll have the meeting with this famous cosmetic Polish company. Także już zorganizowałem spotkanie, słuchajcie, jeszcze raz, nie bójcie się, startujcie, a jeszcze to jedna taka rzecz. <clears throat> Tu mam spotkanie z sekretarzem stanu w Ministerstwie Turystyki. Po długiej rozmowie pan minister do mnie się zwraca. Mówi, drogi konsulu, proszę o przygotowanie porozumienia pomiędzy Polską a Bangladeszem w zakresie rozwoju turystyki. Proszę przygotować takie porozumienie. Proszę mi przesłać do uzgodnienia i proszę w imieniu rządu Bangladeszu negocjować z polskim rządem to porozumienie. Ja myślę, że zaczniemy współpracę z Departamentem Turystyki. Zobaczcie, chcemy uruchomić turystykę. Chcemy, żeby właśnie z Bangladeszu ludzie przyjeżdżali do nas, bo Te osoby, które miałem od czasu do czasu goszczę, jak idziemy na Starówkę, są zachwyceni. Są zachwyceni pięknym Gdańskiem. Nie spodziewali się tego. W związku z tym, drodzy przedsiębiorcy, zapraszam, jeżeli nie dopowiedziałem czegokolwiek, inne szczegóły chętnie wam powiem. Również w zakresie nauki będziemy współpracowali. Także zapraszam. Dziękuję bardzo.